Szukacie mieszkania blisko ścisłego centrum, nowoczesnego i gotowego do wejścia? Ono jest tu. Zapraszam. W przedpokoju mamy pełną zabudowę na wymiar, łazienka, pierwsza sypialnia i druga. Salon z aneksem. W kuchni mamy pełną zabudowę na wymiar oraz pełne wyposażenie A G D. Lodówka, piekarnik, indukcja, zmywarka. Światło włączamy i wyłączamy bezdotykowo, więc mokre lub brudne ręce to nie problem. Tutaj jest strefa wypoczynku, za mną balkon, a przede mną duży telewizor. Nowoczesne, gotowe do wprowadzenia się, trzy przystanki od ścisłego centrum. Czy to nie jest alternatywa dla Ciebie?